Siemano, dzisiaj zagramy w Minecrafta. Ja już tutaj sobie robię podstawowe narzędzie, żebyście wiedzieli, że już jestem gotowy, żeby przetrwać ten survival. Przepraszam bardzo, że ten, ale mi się na, nagrywanie wyłączyło. Przypadkowo. I teraz sobie robię właśnie łopatę. Właśnie biorę tu łopatę. A nie, łopatę mam. Dobra, to łopata będzie zapasowa. Będzie motyka. I już, gotowy mam cały secik. O. Jeszcze z patyków dokonam sobie um, drabinek. Bo ja sobie zrobiłem taki mały domek. Zrobiłem sobie taki mały domek, ale on mi nie przetrwał, ale um, no wiadomo, jest to podziemny domek. Zostawię sobie jeszcze siedem patyków. Dobra, mam piętnaście drabinek, powinno wystarczyć. A nie, jeszcze trapadora zrobimy. To się chyba jakoś tak robiło. Nie, crafting tak się robi. Czy tak jakoś. O, tak się robi od trapdora. Trapa. Teraz potwory się nie będą palić, co będzie trudniej. Dobra, wiem gdzie domek. Tutaj tylko w okolicach będę mieszkał. Mm, Okej. Nic się nie dzieje ciekawego na dworze. Akurat taki teren sobie wybrałem. Popatrzcie. Akurat to sobie później rozbuduję, bo tutaj taki bunkier na razie robię. Ale wie, wiadomo. Ja bym poszedł kopać do kopalni. O, schodzimy. Tutaj bym zaczął, bo wcześniej sobie już wykopałem, ale pod tym jest cave. Ale w tą stronę będę teraz kopał. Takie w ogóle działki sobie, działy. Takie, takie sobie zrobię. Nie każdy to będzie jakiś dostatek kobla.
O! Na Xboxie tak nie można było zrobić, bo grałem normalnie w Minecrafta na Xboxie, a teraz moi, se, mój brat mi z, y, ten jakby kupił Minecrafta. Dobra, mam trochę kamienia. Idziemy robić fundamenty domku. No już nie pada, ładnie się zrobiło. To bierzemy. To potem sobie zrobimy takie firanki. Z, takie zamykanie do drzwi. Ja sobie wymyśliłem już plan na domek. To drzewo będę musiał ściąć. Tu jakby fundament. Położymy podłogę wraz z fundamentem. Tutaj tego trapdora będę musiał przestawić. Dobra. Nagrywa się. Mam auto jump i to jest najgorsze. Dobra. Dalej trzeba kopać. Gdzie tutaj to jest? A tutaj, dobra. Teraz będziemy kopać w tamto. No, cave jest tam na dole. Więc może być zombie, bo mam łatwy włączony. A tutaj też może być zombie, ale... Fundamenty mam. Wołowinę sobie zjem. Dobra, możemy dalej iść do działania. Teraz to ja bym najchętniej pościnał drzewa. Ale jeszcze robił coś innego.
Co? Ja tam nie chciałem nawet tego postawić. To jest taki dźwięk, jak się niszczy tego. Drabinki, bo zapomniałem. O, jest. Teraz lepiej zrobione. Ale jest też więcej włażenia. No, jakoś jest tutaj zrobione.
Chodź.
Gdzie?
No już, do matematyki, bo jutro jedziemy i nie będzie czasu uczyć.
Zaraz. Wiem.
Chodź.
Mamo, nagrywam, mogę jeszcze pięć.
Chodź.
Przepraszam bardzo za moją mamę, bo ona mi włazi do pokoju. A ja ma, mam zadania z matematyki, ale poprosiłem czas, żebym mógł coś nagrać. Ja tutaj planuję jeszcze taki mały basenik zrobić. Ale to trochę inaczej. Także tam będzie źródełko kobla. Znaczy nie... Myślałem, że coś tam jest i coś idzie. Chwilę odejdę. Tutaj gdzieś. Rozejrzę się. Dobra, świnia. Peppa. Tam jest Peppa. Peppa, tak powiem. Dobra. Yy. Zejdę na dół. Przepraszam bardzo tam za moją mamę. Enderman. O nie! Enderman. Eee, ustawienia. Pokojowy. Niech będzie pokojowy, ale to tak tylko na chwilę. Przepraszam tak bardzo, bo tam jakby w domu są hałasy. <coughs> No. Tutaj jeszcze chcę zrobić basen. Także wykopię tutaj. Tutaj będzie to. Tutaj zagrodzę. Dobra. I jeszcze łóżko bym zrobił. A tutaj owiec nie widzę. Więc zrobię farmę i tym im przy, tym, tych, tym przyciągnę ich. To, fo, to nie zastanowię się, żeby tutaj farmę zrobić, ale ja wolę gdzieś nad wodą, żeby było dostęp. O, tu, tu mogę farmę zrobić. Takie coś.
Squida zabiłem. Dobra jest. Dobra, tutaj tak, ale to tylko na razie. Potem to rozbuduję. Nie mam kamienną. Tak zrobię. Pięć nasionek, a to chyba mam sześć pól. Nie, więcej. Dobra. Ziarno prawdy. Historia zawiera, mówi prawdę, a legenda ma w sobie tylko ziarno prawdy. X D miałem ostatnio na historii, więc tak, <laughs> że powiedziałem X D. Tu sobie zaoram. <laughs> Se posadzę kwiata na tym zaoranym miejscu tego maka. X D. Tutaj będę musiał sobie zrobić miejsce na cave'a. Tam, ja tam zejdę teraz. Dirt jest, drabinki jest i trap też jest. Poczekajcie. No, jest cave. Żelazo tam widać.
Dobra, trapa dajemy. Dobra, to działa. Jest, mam wejście tam do cave'a. Żelazo, o. A to tutaj woda jeszcze leci, dobra. Żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Już żelazo znalazłem na samym, prawie samym początku gry. X D. Kurde, czemu ja tak spadam? Dobra, jest. Mam siedem, siedem rud żelaza, ło, siedem rud żelaza. Skrzynkę se skraftuję chyba. Mam tyle desek. Skrzynkę tu postawię. Do skrzynki schowamy drewniane narzędzia. Akurat nie po kolei, tak, ale okej. O, i powinienem jeszcze schować y, żelazo, bo teraz nie chce mi się przypalać i dirta. Okej. Nie wiem, jak tą serię nazwać. Przyślijcie y, propozycje w komentarzu. Y, ja sobie włączę teraz właśnie mm, ustawienia, poziom trudności łatwy i nie, którym tu się kamerę włącza? Tam. Kontrolem, nie. Bo na e, no kiedyś włączyłem. Tutaj, aha, dobra. Um. Subskrybujcie, łapkujcie. Hublorrd jeden dwa cztery. Pa! Muszę kończyć, pa.